Szczęść Boże, witam Was serdecznie, moi kochani, w sercu Maryi. Dziś pomódlmy się bardzo krótką modlitwą do Pana Boga. Pochwalony niech będzie Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, gdy dzień odchodzi za horyzont i zapada zmrok i ogarnia nas ciemność, pamiętamy, że to Ty jesteś światłością świata, że Ty promieniujesz światłem miłości i pokoju. Mój Boże, dziękuję Ci przez Jezusa Chrystusa, Twojego drogiego Syna, że zachowałeś mnie i moją rodzinę tego całego dnia i tego wieczora od wszelkiej krzywdy i niebezpieczeństwa. Boże, proszę Cię, abyś zachował mnie i moją rodzinę, moich przyjaciół od grzechu i wszelkiego zła, aby wszystkie myśli i uczynki podobały się Tobie. Boże, dziś wieczór w Twoje ręce powierzam siebie, moją rodzinę, wszystkich ludzi na całym świecie, nasze ciała i nasze dusze, i wszystkie nasze rzeczy i sprawy, nasze trudy, nasze radości i nasze smutki. Boże, prosimy, niech Twój święty anioł będzie z nami tego wieczoru i tej nocy, aby ciemność, zło i niepokoje nie miały nad nami żadnej władzy. Boże, Ojcze, pobłogosław nam w ten wieczór, daj nam siły miłości i wytrwałości, abyśmy nadal okazywali światu Twoją łaskę i oddawali Ci chwałę i dziękczynienie. Amen. Moi drodzy, dziękuję Wam z całego serca za tę krótką wspólną modlitwę. Złóżcie proszę swoje intencje w komentarzu. Kto jeszcze do nas nie dołączył, zapraszam do subskrypcji naszego kanału W Sercu Maryi. Błogosławię Was i serdecznie pozdrawiam.